No, dostałem takie es em es-a dziś o trzynastej trzydzieści z parkingu zbiegu Łazienkowskiej i Czerniakowskiej wyruszą w Polskę tuskobusy.
Mhm. Jak według pana, e, do tego odniosą się zaraz nasi komentatorzy, podróż zmienia Donalda Tuska?
Moim zdaniem konfrontuje logikę polityki z logiką życia. I to y, on oczywiście jest więźniem logiki politycznej jako premier.
Mhm.
Pewnie od szóstej rano do jedenastej wieczorem ciągle dostaje jakieś depesze albo jacyś urzędnicy coś mu opowiadają.
Mhm.
Rzadko ma kontakt pewnie taki z tak zwanym przypadkowym obywatelem.
I co pan na to?
No to piętnaście lat temu mieliśmy takie reklamówki.
Serafina Ogończyk została nazwana e, najpiękniejszą kandydatką do parlamentu w tym roku, ale wiadomo, że jest silna konkurencja, bo e, PiS ma swoje e, tak zwane aniołki.
Właśnie ciekaw jestem, dlaczego nikt nie mówi o tym, czy Leszek Miller jest bardziej seksowny od właśnie Ryszarda Kalisza na przykład. Może zróbmy sondaż. Możecie zrobić taki sondaż, czy kto jest bardziej seksowny.